Także zobaczmy, czy to, co jest na tabliczce, bo wiele osób właśnie pytało, czy jeśli tutaj mamy P V od sześćdziesięciu do pięciuset woltów, czy tutaj czasem nie ma kondensatorów na czterysta pięćdziesiąt woltów, bo w wielu falownikach się zdarzało właśnie takich tych tańszych, że te kondensatory były na czterysta pięćdziesiąt woltów, także plomba zerwana. <laughs> Ze mną to akurat tutaj nie ma z tym problemu. I wszystkie kondensatory, jakie tutaj są, to zaraz obejrzymy. Pierwsze co to sobie pod światło patrzyłem, to jest do trzydziestu sześciu woltów, czyli to kondensatory będą od baterii na pewno. Te też są trzydzieści sześć woltów. I tu mamy takie dwa największe, jak widzicie, jakie są. I te mają, o zobaczcie, trzydzieści trzy mikrofarady, pięćset woltów ma jeden i drugi tak samo ma pięćset woltów. Tutaj te malutkie mają po sto woltów, także to nie wiem, od czego to jest. Te mniejsze. Tutaj mamy trzydzieści pięć woltów. Tutaj mamy sto, tak dobrze mówię? Kurde, bo nie widzę, a nawet nie wiem, ile tutaj ma, bo nie, nie jest napisane. To wygląda jak sześć woltów nawet, jakieś takie malutkie. I tu jest jeden taki, o, jegomość, co ma czterysta pięćdziesiąt. Akurat ten ma czterysta pięćdziesiąt woltów, ale od czego on jest? Powiem wam, nie wiem. Raczej to nie jest chyba <laughs> układ M P P T, e, bo tutaj z paneli idzie nam tu, P V nam idzie tu, do płyty głównej. Tu się rozchodzi po takich e, mocniejszych ścieżkach. Widzicie, od P V-ki przewody, kurde to dwa i pół? Nie, no czwórki. Czwórki nie większe, no ale tutaj akurat, no mówię, po napięciu to nie ma z tym problemu. No i mi się wydaje, że od P V-ki to największe, ale ja nie jestem tutaj specjalistą, także e, proszę w komentarzach tych, co mają o tym, e, że tak powiem, pojęcie. No i od razu widzicie też, jak taki falownik wygląda.